Baza dań. Moje listy menu. Widok. Co to jest lista menu? Co to jest danie lub kategoria dań? To są rzeczy oczywiste. Kolejną zakładką, którą omówię, jest zakładka Moje listy menu. Zacznijmy od tego, co to w ogóle jest. Lista menu to ułożona lista naszych dań. W aplikacji Creator Menu można utworzyć dowolną ilość takich list menu, bazując na daniach z naszej bazy dań. Listy menu można wykorzystać do wielu celów, na przykład by utworzyć menu świąteczne o nazwie Gwiazdka. W przypadku, gdy oferujemy w naszej restauracji osobną kartę win, ich selekcję zawierać będzie lista menu o nazwie na przykład Karta win. Jeżeli oferujemy w naszej restauracji menu sezonowe, możemy stworzyć osobne listy menu na każdą porę roku. Możemy zdecydowanie ułatwić sobie pracę w ofertowniku, tworząc osobne listy menu na potrzeby wesel, spotkań firmowych lub kinderbali. Widok, w którym jesteśmy obecnie, pokazuje takie właśnie różne listy menu, dostosowanych do różnych okoliczności i okazji. Jeżeli do którejś z list dodana została ukryta notatka, również będzie tutaj widoczna.